Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszego podcastu dotyczącego prawa H R. Nazywam się Michał Szuszczyński, jestem radcą prawnym i partnerem w kancelarii Szuszczyński Kamińska. Ze mną jest moja wspólniczka Ania Kamińska. Cześć, Aniu.
Cześć Michał, cześć, dzień dobry.
Ania w naszej kancelarii nadzoruje praktykę wynagrodzeń i w związku z powyższym, jak zapewne Państwo się domyślają, porozmawiamy sobie dzisiaj troszeczkę o czekającej nas jawności płac. No właśnie, dużo się strasznie mówi o tej jawności. Każdego dnia internet przynosi coraz to nowe wiadomości. Może uporządkuj trochę, czego to ma dotyczyć, w jakim punkcie jesteśmy.
Mhm, to prawda. E, faktycznie dużo się mówi i dużo się mówi właśnie o tym, ha-, ha-, często pada hasło, e, jawność płac. Natomiast cały temat zaczął się od, e, dyrektywy unijnej, która dotyczy wyrównywania, e, wynagrodzeń między kobietami a mężczyznami, czyli dotyczy tak zwanej luki płacowej. E, I jednym z narzędzi, które ma tą lukę płacową, czyli taką nieuzasadnioną różnicę, e, w zarobkach kobiet i mężczyzn, em, jakby zasypać, czy naprawić, czy zmniejszyć, e, to jest właśnie jawność płac, ale bardziej nawet transparentność zasad, czy przejrzystość zasad wynagradzania.
Mhm. E, wspomniałaś o dyrektywie, a na jakim etapie my jesteśmy w tej chwili, jeżeli chodzi o nasze polskie przepisy?
Mhm. Wspomniałam o dyrektywie i od niej jeszcze za-, zacznę. E, dyrektywę my już mamy obowiązującą. To jest ważne, bo z samej dyrektywy już sporo rzeczy i sporo obowiązków dla pracodawców wynika, więc my już nawet dzisiaj sporo wiemy. Ona już obowiązuje, w niej się nic nie zmieni. Natomiast na polskie przepisy jeszcze czekamy. E, wszystkie kraje członkowskie Unii Europejskiej dostały czas do, e, czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego, żeby wdrożyć przepisy krajowe, które będą pozwalały stosować te narzędzia przewidziane w dyrektywie. No i jeżeli chodzi o polskie przepisy, to w resorcie pracy został powołany taki zespół, który ma stworzyć taki kompleksowy projekt. E, I na razie mamy zapowiedzi, że do końca tego roku, czyli do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, e, otrzymamy projekt takich, e, kompleksowych regulacji.
Projekt, który wedle dyrektywy miałby stać się prawem obowiązującym, tak jak wspomniałaś, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Mhm. Taki jest deadline, e, dla państw członkowskich, no natomiast my z jednej strony mamy jakieś doświadczenia polskie a propos tego, jak wygląda em, implementacja przepisów unijnych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ostatnio mieliśmy przy-, przykład z sygnalistami, kiedy to mieliśmy spore opóźnienia i trochę kar jeszcze nałapaliśmy po drodze.
Mhm. Mhm. Tak jest.
Więc z jednej strony oczywiście może być tak, że to tutaj też nie zdążymy, natomiast, y, no te prace w resorcie, one są dosyć zaawansowane, więc no może się zdarzyć nawet, że one będą szybciej, te przepisy się pojawią szybciej, wejdą w życie, natomiast no ta połowa dwa tysiące dwudziestego szóstego roku to jest to, na co bym się dzisiaj nastawiała.
Mhm. Mhm. Mhm.
Podcast nagrywamy w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli tak szybko licząc, wychodzi na to, że te przepisy e, będą obowiązywały w założeniu za rok. No to może pojawić się takie, taka myśl wśród pracodawców, a to jest jeszcze bardzo, bardzo dużo czasu. E, I teraz powiedz e, z praktyki twojej, czy to jest tak, że pracodawcy powinni czekać, aż te przepisy się konkretne, nasze polskie pojawią i wtedy zacząć działać i się przygotowywać, czy przeciwnie, mimo tego, że przepisów nie ma, pewne rzeczy już powinny być procedowane w firmach?
Mhm. Mhm. No nie, no jakby wiadomo, że prawnicze serduszko powie, że nie ma co czekać, bo lepiej być e, przygotowanym wcześniej niż później spóźnionym. E, natomiast to jest akurat taki temat, że my wśród naszych klientów, jak pracujemy z pracodawcami dzisiaj, z H R-ami, nad właśnie już wdrożeniem różnych rozwiązań, które będą zgodne z tymi no, nowymi rozwiązaniami, no, nowymi przepisami, no to, to, to widać, że to jest po pierwsze bardzo różny stan wyjściowy w organizacjach. Są firmy, które już dzisiaj mają pewne rzeczy poukładane, poustrukturyzowane, opisane dobrze i to jakby dobrze działa, więc tam jest niewiele pracy do zrobienia, mhm. więc pewnie te faktycznie, jeżeli jesteśmy taką organizacją, to faktycznie możemy jeszcze trochę poczekać. Natomiast jeżeli e, jesteśmy z tej drugiej grupy, tacy klienci też, na, też się zdarzają, tacy pracodawcy, gdzie oprócz tego, że jakby nowe obowiązki się pojawią, tak, na przykład nowe obowiązki raportowe czy informacyjne, no to my jeszcze się musimy w ogóle przygotować do tego, żeby pewne rzeczy ujawniać, no bo jak ujawnimy takie rzeczy z bałaganem, czyli właśnie z jakimiś nierównościami, z jakimiś takimi kwestiami, które nie są łatwe do obiektywnego uzasadnienia, no to jakby przy pierwszej, przy pierwszym ujawnieniu zrobimy sobie trochę kłopotów, więc jakby tu jest dużo pracy, tak, żeby się przy, przygotować w organizacji do tego, żeby te kwestie y, poukładać.
No właśnie, bo wspomniałaś o tym raportowaniu. Ja gdzieś ostatnio spotkałem się z taką opinią, że e, czerwiec dwa tysiące dwudziestego szóstego, okej, wtedy te przepisy mają zacząć obowiązywać, ale dobrze byłoby, gdyby na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku nasze wewnątrz, wewnętrzne przepisy płacowe były już wyczyszczone, żeby one były już w porządku.
Mhm.
To potwierdzasz to?
Potwierdzam, potwierdzam, powiem nawet więcej. Faktycznie jest tak, że my mówimy o tym, że termin na wdrożenie tych przepisów to jest czerwiec dwa tysiące dwudziestego szóstego, natomiast te przepisy przewidują dwa takie obowiązki informacyjne. Jeden to jest ten, ta kwestia raportu w sprawie luki płacowej. No to tutaj na gruncie dyrektywy pracodawcy powyżej stu pracowników będą takie raporty musieli składać okresowo i tam dyrektywa mówi w zależności od tego, jak duzi jesteśmy, tak często albo tak szybko pierwszy raport będziemy musieli złożyć. Natomiast na gruncie tego obowiązku ci najwięksi pracodawcy na gruncie dyrektywy, czyli ci, którzy zatrudniają co najmniej dwieście pięćdziesiąt osób, to taki raport będą musieli składać już w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku za dwa tysiące dwudziesty szósty, czyli za cały dwa tysiące dwudziesty szósty, czyli od pierwszego stycznia dwudziestego szóstego do no, trzydziestego pierwszego grudnia dwudziestego szóstego, no, czyli cały już ten okres musimy mieć jakby uporządkowany taki, żeby to ujawnianie nie było dla nas potem kłopotem.
Mhm. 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 Mhm.
Ale to jest jakby tylko jedna, jedna kwestia, bo jeszcze mamy drugi obowiązek z tych takich informacyjnych. Dyrektywa przewiduje, że każdy pracownik będzie mógł przyjść do pracodawcy i poprosić o informację o poziomie wynagrodzenia. I ta informacja będzie się składała z tego, że my będziemy pracownikowi mówili, jaki jest jego indywidualny poziom wynagrodzenia, ale również jaki jest poziom wynagrodzenia w grupie zawodowej, do której należy, w podziale na kobiety i na mężczyzn.
Mhm.
I tak mówię o tym poziomie wynagrodzenia już któryś raz, dlatego że ten poziom jest, w de-, to pojęcie poziomu wynagrodzenia jest w, de-, w dyrektywie zdefiniowane i ono jest zdefiniowane i może być rozumiane jako roczne wynagrodzenie.
Mhm.
Czyli jeśli te przepisy wejdą w życie i mamy na przykład lipiec dwadzieścia sześć i tam przyjdzie Kowalski, zapuka do działu kadr i płac i powie, poproszę o taką informację o tym poziomie wynagrodzenia, no to jest bardzo duże ryzyko i takie prawdopodobieństwo, że będzie to wtedy polegało na tym, że my w tym lipcu będziemy przygotowywać informacje za dwanaście miesięcy wstecz, czyli do, od lipca dwadzieścia pięć, czyli jak już zdradziłeś Państwu, jakby chwila, moment, nie?
Mhm. No, dwa tysiące pięć.
I już w tym okresie jesteśmy.
Mhm. Mhm. Okej. Kiedy ja sobie czytam o tej dyrektywie, o tych pracach legislacyjnych, to mam wrażenie, że takim hasłem, który się kojarzy z tą dyrektywą, to jest, to są widełki wynagrodzeń. Mam wrażenie, że na tym wszyscy się fokusują, że o tym wszyscy piszą.
Mhm.
Jak to jest z tymi widełkami? To rzeczywiście jest tak, że czerwiec dwa tysiące dwudziesty szósty i każdy pracodawca w każdym ogłoszeniu o pracę będzie musiał napisać: oferujemy od do, a jeżeli tak, to, to od do to może być takie bardzo dowolne od do, no żeby powiedzieć, żeby nie powiedzieć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak to wygląda, powiedz proszę.
To jakby nie trzymając ciebie i nikogo w suspensie, od razu powiem, że nie, że tak nie będzie. Póki co nic nie wskazuje na to, żeby tak, żeby tak miało być, że każde jedno ogłoszenie będzie musiało, musiało, że to będzie obowiązkowe, żeby, żeby były tam ujęte widełki wynagrodzenia. No faktycznie te widełki, te ogłoszenia, to się zrobił jakiś taki temat przewodni, jeżeli chodzi o tą, o tą dyrektywę i o te przepisy polskie, które się pojawią. Natomiast zupełnie niepotrzebnie, bo ja tu zrobię dygresję, która jest w mojej ocenie w ogóle najważniejszym tematem, jeżeli chodzi o wynagrodzenia pod kątem tej, tej dyrektywy i tych zmian.
Mhm.
Najważniejsze, proszę Państwa, w dyrektywie są struktury wynagrodzenia. Każdy pracodawca, każdy pracodawca, niezależnie od tego, w jakim sektorze działa, w jakiej branży, jaki jest duży. Jak mamy jednego pracownika, to już jesteśmy takim każdym pracodawcą. Będzie musiał mieć stworzone, przemyślane, przejrzyste i dostępne łatwo dla pracowników struktury wynagrodzenia.
A co to znaczy? Co to znaczy struktura wynagrodzenia?
Czyli <laughs> struktury wynagrodzenia, czyli takie opisane zasady, na, na, w oparciu o które my kształtujemy płace w firmie, tak? Czyli to, co my w Polsce znamy jako siatkę płac na przykład, tak?
Mhm.
Albo właśnie jako wartościowanie stanowisk, jako takie zasady awansowania, zasady progresji wynagrodzenia, tak? Czyli to wszystko jako firma, jako organizacja musimy mieć przemyślane i no jakby wiadomo, prawnik powie, że spisane, tak?
Mhm.
No bo to musi być potem dostępne, więc zapewne będzie to jakaś forma, e, musiało, mu, będzie musiało mieć jakąś taką formę utrwalalną, że połamię sobie język.
Mhm. Mhm.
E, więc e, to jakby to jest najważniejsze, tak?
Mhm.
Od tego trzeba zacząć. Jak do nas dzisiaj przychodzą e, pracodawcy z pytaniem: Ania, help, e, bo idzie dyrektywa, a my jeszcze tak nie za bardzo, ale teraz są wakacje, będzie trochę więcej czasu, to coś poróbmy.
Mhm.
E, to zawsze zaczynamy od rozmowy o strukturach, od stworzeniu tych struktur, e, bardzo często z doradcami, którzy pomagają w wartościowaniu tych stanowisk, tak, w dobrym tego ułożeniu, e, bo jak sobie te struktury zrobimy dobrze, to potem realizacja każdego z tych nowych obowiązków już będzie bardzo prosta, tak, no bo już mamy jakby tą, jakby ten wsad, to mięso chciałam powiedzieć, ale to brzydko, więc powiem to wsad, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I jakby będzie nam łatwiej te, te wszystkie nowe obowiązki, czy to informacyjne, czy to raportowe już potem realizować.
Mhm. Mhm.
No i wracając teraz do tych widełek, które skradły show, a zupełnie niepotrzebnie, bo to jest, wiesz, to jest takie jakby kwiatek u kożucha trochę, jeżeli chodzi o, o, o to, jaki jest cel w ogóle tej, tej, tej całej regulacji.
Mhm.
No to dyrektywa mówi, że faktycznie na etapie rekrutacji każdy kandydat powinien dostać informację o proponowanym wynagrodzeniu, o początkowym poziomie wynagrodzenia lub o jego przydziale. Natomiast dyrektywa mówi, że ta informacja może być przekazana na przykład w ogłoszeniu albo na przykład przed rozmową kwalifikacyjną, natomiast zawsze ma być przekazana w taki sposób, żeby kandydat mógł w taki przejrzysty, jasny, świadomy sposób prowadzić negocjacje płacowe przed podjęciem decyzji o zatrudnieniu.
Mhm.
Ale tu jeszcze mamy, dochodzi nam wątek polski, bo oprócz tego kompleksowego projektu, który jest przy, przy, przygotowywany w resorcie pracy, to my jeszcze w międzyczasie, trochę, bo lubimy sobie komplikować pewne rzeczy, pewnie dlatego, przyjęliśmy projekt ustawy, która zmienia kodeks pracy.
Mhm.
I to jest projekt tak zwany Jasne Zarobki.
Mhm.
I to już jest w ogóle, ja mówię projekt, a on już został przyjęty. To jest ustawa, która została przejęta przez Sejm, poszła do Senatu, Senat zgłosił jakąś poprawkę, to się wróciło do Sejmu i Sejm też już tą poprawkę przyjął. No i tak jak my tu dzisiaj siedzimy i rozmawiamy o prawie na trawie, to jakby dzisiejszy stan jest taki, że ta ustawa już czeka na podpis prezydenta.
Mhm. Mhm.
I ta ustawa, ona dotyczy właśnie tego etapu rekrutacji i tego ujawniania informacji kandydatom do pracy.
Mhm.
No i tu się w ogóle zrobił taki bardzo duży szum medialny, bo to było w maju, jak ten projekt został przyjęty przez Sejm, ten, ten po raz pierwszy.
Mhm, mhm, mhm.
E, Właśnie, że jakby bardzo dużo się pojawiło takiego przekazu, że teraz właśnie te widełki w ogłoszeniach.
Mhm.
Tymczasem te przepisy nie są tak napisane. One w mojej ocenie Jakby nadal dają pracodawcy możliwość wyboru, czy on te informacje przekaże kandydatowi w ogłoszeniu o pracę.
Mhm.
Jeśli nie w ogłoszeniu, to ma to zrobić przed rozmową kwalifikacyjną, a jeśli tego nie zrobił w ogłoszeniu przed rozmową kwalifikacyjną, no to teraz uwaga, przepis mówi przed nawiązaniem stosunku pracy.
Okej.
Nawet nie przed zawarciem umowy, nie?
Mhm. Mhm.
Tylko przed nawiązaniem stosunku pracy, ale w każdej, w każdym z tych scenariuszy ma to być na tyle wcześnie, żeby kandydat mógł um, świadomie prowadzić negocjacje.
Mhm. Te obowiązki, wracając do naszej dyrektywy, te obowiązki, one będą dotyczyły wszystkich pracodawców. Jak już te przepisy wejdą w życie, to w założeniu, niezależnie od tego, czy jestem, nie wiem, sześcioosobowym biurem rachunkowym, czy sześciusetosobową korporacją.
Mhm. Tak. Wszystkich, wszystkich, wszystkich.
Mhm.
Jedyna różnica y, i jakby uzależnienie obowiązku od wielkości pracodawcy to jest obowiązek raportowy, y, bo tutaj dyrektywa mówi, że mają to robić pracodawcy powyżej stu pracowników, no i potem w zależności jak duży jesteśmy, tak szybko i tak często.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast dyrektywa też mówi o tym, że przepisy krajowe mogą ten pułap obniżyć, więc to, czy to będą też mniejsze podmioty objęte tym obowiązkiem, to tego się dowiemy z przepisów krajowych.
Okej. Okej, czyli powiedzieliśmy sobie o tym raportowaniu, powiedzieliśmy sobie o tym wartościowaniu stanowisk, powiedzieliśmy sobie trochę o tych widełkach. Zwróciłabyś jeszcze uwagę na jakieś inne obowiązki, które z tej dyrektywy wynikają i być może będą też uregulowane w naszym polskim prawie?
No, jakby generalnym obowiązkiem, czy takim motywem przewodnim jest to, żeby nie dyskryminować.
Mhm.
Nie?
Mhm.
Wiadomo, że dyrektywa y, mówi o równości y, wynagrodzeń ze względu, znaczy bez względu na płeć, nie?
Mhm.
Że to jakby dotyczy tylko takiego aspektu y, dyskryminacji.
Mhm.
No natomiast wszystkie procesy muszą być ułożone w sposób niedyskryminacyjny.
Mhm.
To, co też dzisiaj burzy, burzy taką, burzy, rodzi dyskusję, to jest kwestia nazw stanowisk, tak?
Mhm.
Że nazwy stanowiskach w ogłoszeniach, ale zapewne i za chwilę również w organizacjach będą musiały być tak sformułowane, żeby nie wskazywały tej płci, która miałaby być preferowana przez pracodawcę.
Mhm. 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 Okej, a tak kończąc, zmierzając powoli do końca, tak trochę, co uwielbiam, włożę kij w mrowisko. I tak sobie myślę, no przecież my już na dzień dzisiejszy w kodeksie pracy mamy przepisy mówiące traktuj równo, nie dyskryminuj, kobieta i mężczyzna mają prawo do takiego samego wynagrodzenia za tą samą pracę.
Mhm. Nawet wprost taki przepis mamy w kodeksie pracy.
Dokładnie tak. To po co właściwie ta dyrektywa i po co nam właściwie te przepisy?
No bo się okazuje, że nie działa, że dane e, zbierane w różnych państwach członkowskich, również na poziomie unijnym, pokazują, że ta luka płacowa, czyli takie nieuzasadnione zróżnicowanie wynagrodzeń między kobietami a mężczyznami, po prostu jest faktem.
Mhm.
W różnych krajach różnie to wygląda, też mamy różne rodzaje luki płacowej, taką generalną czy taką e, bardziej urealnioną, dotyczącą na przykład danego rodzaju, danego rodzaju pracy.
Mhm.
I ta różnice po prostu występują z różnych względów. Tu socjologowie pokazują i tłumaczom, więc jakby na poziomie unijnym podjęto decyzję, że, no, że konieczny jest jakiś taki kolejny krok, no bo państwa członkowskie po prostu sobie do, z tym na razie nie poradziły.
Mhm. A sądzisz, że te przepisy w takim kształcie pomogą?
Myślę, tak, jakby osobiście, personalnie, jak mam się wypowiedzieć, to mam nadzieję, że pomogą, że taka faktycznie przejrzystość tych zasad, to, że to już nie będzie takim tematem tabu, że tak, no dzisiaj bardzo często jest tak, że pracodawcy wpisują do umów o pracę, do regulaminów wynagradzania postanowienia, na podstawie których pracownicy nie mogą mówić, ile zarabiają.
Mhm. Mhm. Mhm.
My jakby wiemy, że to jest nie do końca skuteczne prawnie.
Jasne. Mhm.
Sąd Najwyższy w Polsce już to wiele lat temu jakby przesądził, że takie postanowienia no są po prostu nieskuteczne prawnie, bo to by oznaczało, że wszystkie przepisy o dyskryminacji możemy odłożyć na półkę, bo się nikt nigdy nie dowie, ile, ile zarabia.
Mhm. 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 Mhm.
No natomiast jakby jest taka kultura, że o, o, o tym się nie mówi.
Mhm.
No i wydaje mi się, że taki dostęp publiczny, bo na przykład te raporty płacowe, które będą składane, one przez ten organ, zobaczymy jaki, do którego będą przesyłane, one też mają być publikowane, nie? Żeby właśnie chodzi o to, żeby każdy sobie mógł tam na przykład kliknąć w internecie i sprawdzić, jak w danym regionie, w danym zawodzie, czy u danego pracodawcy to wygląda, więc no ja myślę, że zadziała.
Mhm.
Plus jest jeszcze kwestia kar. Tu trochę widzieliśmy, jak to było w RODO, nie? Też przecież my ustawę o ochronie danych osobowych no mieliśmy już dawno, a dopiero jak weszło RODO ze swoimi karami, to się okazało, że jakby to jest ważny temat i teraz pracodawcy czy przedsiębiorcy generalnie to się tym tematem zajęli.
Mhm. Mhm.
No i tutaj jest podobnie. Dyrektywa też przewiduje, że te przepisy krajowe mają wprowadzić kary, które będą proporcjonalne i odstraszające.
Mhm.
Więc ja sobie myślę, że te dzisiejsze trzydzieści tysięcy złotych za wykroczenie, które my mamy jakby standardowo w przepisach prawa pracy, to chyba nie będzie to.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zakładam, że pojawi się jakieś nowe tutaj um, rozwiązanie, powiem, żeby nie powiedzieć straszak, który też będzie jakby mobilizował do tego, żeby te równości um, no, nie występowały na taką skalę.
Mhm. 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 Tak, już pominąwszy fakt, że te trzydzieści tysięcy to rzadko kiedy w ogóle ma miejsce, bo najczęściej te kary za wykroczenia to są dwa, czasami już jakaś sprawa idzie do sądu, to pięć tysięcy.
Mhm.
No dobrze, to w takim razie co? Może na koniec e, trzy hasła, trzy najważniejsze kroki, trzy najważniejsze rzeczy, e, które pracodawcy powinni wziąć pod uwagę w związku z tymi przepisami, nadchodzącymi przepisami.
Mhm. Jakbym to miała, jakby tą, cały ten temat podsumować i tak byś przyszedł do mnie i powiedział: Ania, jeszcze nic nie mam, od czego zacząć, trzy rzeczy, to bym powiedziała struktury wynagrodzenia, struktury wynagrodzenia i pamiętaj o czasie, że go wcale nie ma dużo, bo my nawet jak dzisiaj siedzimy i mówimy, że to jest rok, to jeżeli faktycznie my sobie pewne rzeczy poukładamy i w ogóle najlepszym patentem jest jakby podstawienie pewnych danych do jakby na sucho zobaczyć, czy nam luka płacowa wychodzi, czy nie wychodzi, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Do tego czasu nie ma zbyt wiele, a jeżeli się okaże z takiego właśnie podstawienia, że pewne nierówności jeszcze musimy wyrównać, no to tego czasu się robi jeszcze mniej, no bo przed nami jest co najwyżej jedna tura podwyżkowa, no czasami dwie, jak ktoś to robi częściej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jakby struktury, struktury wynagrodzenia i czas, czego trzeba na pewno pilnować.
Okej. Bardzo Ci dziękuję. Dziękujemy Państwu. E, mam nadzieję, że te informacje, które Ania w pigułce Państwu przekazała, pomogą uporać się z tymi nadchodzącymi przepisami. Dziękujemy serdecznie za uwagę. Do widzenia.
Trzymam kciuki. Do widzenia.